Sprawa dotyczy fundamentalnych wartości. Czy, czy istnieją jeszcze jakieś prywatne, prywatne formy postępowania w prawie, czy wszystko musi być przez, przez państwo? Ja, moim ostatnim słowem niejako było, że jak mnie dziecko obrazi, to nie odwołuję się do sądu dla nieletnich, tylko <laughs> biorę przez kolano i, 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 i walę klapsa. Yy, tak samo bardzo ważna taka była informacja, że pan Boni twierdzi, że jemu się pięści zacisnęły, prawda, żeby mnie oddać, ale ja, mnie się pięści nie zacisnęła, ja go nie uderzyłem, tylko go spoliczkowałem. To jest, to nie jest po to, żeby go uderzyć, yy, sprawić ból, czy coś takiego, to jest to czynność symboliczna czysto. I wydaje się, że o to, o to jest spór, prawda? Czy istnieją czynności symboliczne, dehonorujące, czy też wszystko musi być robione przez, przez sąd. Sprawa tyczy roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego czy drugiego, uchwały lustracyjnej, kiedy pan Boni znalazł się na, po mojej uchwale lustracyjnej, znalazł się na tak zwanej liście Macierewicza i wtedy się pojawił w telewizji, ja wtedy siedziałem na kuluarach Sejmu, widziałem to w telewizji, jak on wystąpił bardzo emocjonalnie, że jak taki oszołom może podejrzewać, że on jest agentem. No i potem, jak w dwa tysiące siódmym roku się przyznał, że był agentem, no to nie uznał za stosowne mnie przeprosić, no. On, on twierdzi, że przeprasza wszystkich, których pokrzywdził jako agent, czy tam, tam coś takiego, no ale to mnie nie obejmuje. To mnie, mnie wyzwał od, od, od oszołomów, którzy, którzy jego, Boniego mm, mają czelność posądzać o to, że był agentem. Pan Boni y, twierdził, że on wiedział, że wiedział o tym, że, że, ja, że ja prosiłem o przeprosiny, że ja obiecałem, że go spoliczkuję. I on podjął pewne kroki, ale y, się, y, ponieważ nie zrobiłem tego na rozdaniu świadectw tych parlamentarnych, no przecież nie chciałem tego robić przy telewizji, przy tym. Ja, ja, ja go spoliczkowałem w miejscu zamkniętym, w pałacyku M S Z-u, gdzie było tylko kilkanaście osób. I co mnie zszokowało najbardziej, to to, że ja dołożyłem starań, żeby było to jak w kuluarach, prawda, żeby to tylko w towarzystwie, a on natychmiast siadł do Twittera i poinformował o, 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 o tym cały świat, więc, więc to mnie zszokowało, bo kiedyś ludzie jak wpadli do szamba, to się raczej wstydzili, a nie, a, a nie łazili, oznajmiali o tym wszystkim.